Witam was, widzowie, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Janinka Bocia. Witam was w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że fajnie wam mija dzionek, że sobie tutaj wbiliście teraz pooglądać w miłej atmosferze. Mam nadzieję też, że nie zapomnieliście o łapeczce i subiku. No ale to już pomijając. Dobra, przejdźmy do odcineczka. Słuchajcie tylko... A, może jeszcze jedna rzecz, bo wpadłam na pomysł. Może byśmy tak, widzowie, odnowili naszą starą tradycję z tym, ze spisywaniem waszych ników na karteczkę. Może wprowadzimy znowu pozdrowienia na początku odcinka. Co wy na to? Jeśli ktoś chce, napiszcie komentarz, ja sobie będę spisywała na karteczkę i w kolejnych odcineczkach tam po parę osób, żeby też nie przedłużać za długo. Parę osób na początku odcineczka będę pozdrawiała. Ale co nowego i co będziemy dzisiaj robić? Mam dla was tak, super wiadomość, naprawdę miłą. No i jedna jest trochę smutna, nie wiem, od której zacząć, ale w sumie są dwie miłe, ale one są następstwem właśnie. Dobra, zacznę od miłej, no bo fajna atmosfera, więc zacznę od miłej. Dzwonił dzisiaj do mnie sąsiad i gada: Janinka, lodziarnia się sprzedała i kosiarka. No i patrzcie, rzeczywiście, lodziarni już nie ma u sąsiada, kosiarki też, bo ona była tam pod stodołą. No i dostałam pieniądze. No w sumie całkiem sporo, już tam nie pamiętam, jaka to była kwota. W każdym razie, widzowie, zainwestowałam je. Zainwestowałam, jeszcze nawet trochę mi zostało, ale właśnie, w co zainwestowałam? I to była pierwsza dobra wiadomość, a teraz będzie druga. W co zainwestowała Janina pieniądze? Co to takiego? Dobra, jesteście na to gotowi? Otwieram stodołę. Otwieram stodołę. Albo i nie otwieram, bo się zaperła. O, dobra. Patrzcie, w co Janina zainwestowała pieniądze. Uwaga! We Władka. Zobaczcie. Założyłam kabinę do Władka, rozumiesz to? Ej, założyłam kabinę, wymieniłam skrzynię biegów na lepszą, nowszą. I słuchajcie, co najważniejsze, w końcu ten dziadowy stary zaczep wyrzuciłam. I zobaczcie, teraz na spokojnie, Władziu, pali elegancko oczywiście, ale popatrz, chłopie, już ci pokazuję.
Zobacz, teraz wszystko można do Władzia przyczepić. Zobacz, o. Cyk. I zaczepione, elegancko, co? I teraz Władziem w końcu będziemy mogli ruszać z jakimiś pracami. Aż wiecie co? Aż Władzia wystawimy na zewnątrz, bo no naprawdę on tak kapitalnie wygląda, no on musi się tu prezentować. On musi się tu prezentować a w ogóle może gdzieś tam ustawimy ciągniczki, żeby to ładnie wyglądało. Gdzieś tu może przy silosie, żeby się prezentowały na gospodarstwie. Niech będą wizytówką. A co będziemy sobie żałować, widzowie? O, elegancja, kurczę blade. Proszę ja ciebie, popatrz, jaki piękny Władzio. Masakra, serio, tak mi się podoba. Ale dobra, pomijając to, niestety jest też smutna wiadomość. Jest też smutna. No nadszedł czas na, widzowie, sprzedaż Ursusa. No niestety musimy go sprzedać. No bo sami wiecie, jaka jest historia z Ursusem. No słabo on działa, słabo on hula. 60 też idzie na sprzedaż. Konsultowałam się z mechanikami. Naprawa tego, co popsułam, jest droga, bardzo droga. No niestety trochę się tu połamało, popsuło, powykrzywiało. Kto nie widział, to zapraszam do obejrzenia odcinka, gdzie no rozerwałam trochę tą 60. No i dzisiaj musimy to pojechać sprzedać. Ugadałam się już ze Stasiem złomiarzem z bazaru. No i tam dzisiaj zawieziemy 30 i 60. Muszę tylko, myślę, że czy może Zetorem, co? Zetorem czy Ursusem, tylko nie wiem, czy Ursus pociągnie. Dobra, to bierzemy Ursusa. Musimy pojechać po lawetę do sąsiada, no i wywieźć to, kurczę. Wywieźć Ursusa i drugiego Ursusa. Ale kurczę, jest też druga, lepsza strona tego. No bo sami wiecie, widzowie, te ciągniki nawalały, nawalały, one już mają swoje lata, już trochę przechodziły, przerobiły swojej pracy w polu. Nie ma się co oszukiwać, tak? No i my już tak naprawdę mało nimi robiliśmy, no bo ciężko było jakąkolwiek robotę nimi wykonać, bo no słabo było. Ci, co oglądali vlogi, to wiedzą.
I sprawa jest taka, że po prostu za pieniądze, które mam z lodziarni i z tej kosiarki jeszcze, trochę mi jeszcze zostało, nie wszystko poszło na remont Władka. No i za te pieniądze, które dostanę teraz jeszcze z Ursusów, no bo coś tam wpadnie. Postanowiłam, widzowie, że kupimy drugi traktor. Kupimy inny traktor, tylko właśnie, czy wy moglibyście mi doradzić jaki? Ja zastanawiałam się, szczerze mówiąc, nad jakimś MF-em małym. Albo może nad tym takim Ursusem garbatym, tym takim, wiecie, trochę większym. Nie wiem, jakie one mają tam te numery i w ogóle to ja nie pamiętam. No ale właśnie, jak myślicie? Ja bardzo liczę na to, że wy mi pomożecie. A czekajcie, tylko żebym ja się tu ustawiła, żeby wyjechać później. O, tu rozłożymy na jasnej. Ja szczerze mówiąc, widzowie, liczę na waszą pomoc. No, liczę na waszą pomoc w wyborze ciągnika, że teraz już jak kupimy, to że on nam będzie służył. Tak jak na przykład ten Ursus, którego kupiliśmy od sąsiada, 4512. No on na przykład, bardzo jestem z niego zadowolona. Powiem wam, że służy, służy fest. No i moja propozycja jest taka, wiecie, ja tam mam kontakty. Mam kontakty, może uda się jakieś ciągniki wziąć na testy. Dajmy na to, weźmiemy sobie dwa ciągniki, jakieś trzy, od jakiegoś pana handlarza czy coś. No i będziemy może mieć możliwość przetestowania, wybrania sobie, tak. I co wy na to, żeby właśnie tak coś takiego zrobić? Ja właśnie może tak posiedzę, poczytam te wasze komentarze, no i coś się uda wybrać. Kurczę, wiecie co? Tylko żeby teraz zdjąć z tej dwukółki Ursusa, to ja będę musiała iść po sąsiada. To wiecie co? Ja pójdę po sąsiada, my zdejmiemy tego Ursusa i ja do was wrócę. Dajcie mi momencik, widzowie, dla was to jest chwilka, no mi to pewnie trochę zajmie. Dobra, to zaraz wracam. No, udało się, dobra, sąsiad już poszedł. I pomógł jeszcze, syna wziął swojego, pomogli mi tu wtarabanić tego Ursuska, jakoś go wepchaliśmy. Zapniemy tylko pasy, damy o, na jazdy złożymy i dobra. A słuchajcie, no w następnych odcinkach będzie trochę prac polowych, bo musimy też zebrać tą słomę, kurczę blade. Będzie trzeba też obornik wywieźć w końcu, także trochę roboty będzie. No i może właśnie fajnie by było, jakby udało się jakieś ciągniki wziąć na testy. To by naprawdę była spoko sprawa. Ja postaram się właśnie tam zgadać z tym moim znajomym.
On mi się wydaje, że coś oj, żeby mnie zahaczyła. On wydaje mi się, że coś ogarnie, bo on się w tych ciągnikach, maszynach rolniczych ogólnie tam lubuje, on się tym zajmuje. No i właśnie ogarniemy sobie, ogarniemy na testy, akurat porobimy trochę prac polowych i będziemy mogli łatwo stwierdzić, wiecie, co nam się podoba, czym nam się fajnie pracuje. No, co sądzicie o takim pomyśle? To by było dobre. Tylko właśnie ważne, żebyście wy mi napisali, na czym zawiesić oko, nie? Bo ja się aż tak dobrze nie znam. No, o, mi się fajnie pracuje tym Ursusem, Zetorkiem mi się fajnie pracuje, on mnie nie zawodzi. I co tam jeszcze jest takiego fajnego, kurczę, czym ja tu tak pracowałam się. No powiem wam, 30 w kiedyśnych latach to naprawdę ona hulała, no ale to już swoje ona wyjeździła, kurczę pieczone. No już swoje zrobiła po prostu. Trudno, no, zobaczcie. No tak to jest czasami. Zrobimy sobie jakieś pamiątkowe zdjęcie. Zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie. O, że Ursusy pojechały na sprzedaż. No trudno, ale wiecie, to jest już tak, coś się kończy, żeby coś mogło się zacząć, prawda? Wiecie, jak to jest. Trudno, no trochę szkoda, wiadomo, teraz przez jakiś czas ciężko będzie się przyzwyczaić bez naszych Ursusów na wiosce. Oho, ciekawe, czy on wciągnie, skurczybyk. Ojejku, trochę to zejdzie, zanim ja tam wjadę, ajajaj. No i jesteśmy już przy bazarku. Trochę czasu zeszło, zanim ja tu dojechałam, bo zobaczcie ten Ursus. Kurczę, ledwo ciągnie, no ale to się nie ma co dziwić. Ile ten Ursus ma koni, nie pamiętam. No a ta laweta swoje waży, bo to zobaczcie, kawał żelastwa. Jeszcze dwa Ursusy to... No i zatankowane pod korek. No to wiecie. Na szczęście tu się z panem Stasiem ugadaliśmy. No i oczywiście nie sprzedajemy Ursusów w cenie złomu, tylko wiecie, sprzęt roboczy. On tam, wiecie, trochę coś odrestauruje i to będzie sprzedane, wiecie, do ludzi, tak trochę na oszustwie. No ale to już tam nie mój interes, za przeproszeniem. Już mi to koło dupy lata. Co oni z tym zrobią? Tylko jak ja wjadę, żeby teraz tam do pana Stasia. I muszę się go zapytać, jak on chce, żeby to rozładować. Oj, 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 tu musimy tak, bo tam haczy. Tam haczy, o. W ten sposób. I może tu w lewo.
Wykręcę, wykręcę, a co mam nie wykręcić, o. Dobra, i może o tak. I sobie tutaj przejście VIP zrobimy. Się nikt nie obrazi, bo ja już tu jestem dogadana ze wszystkimi. O. Nie, dzień dobry, panie Stasiu, ja te Ursuski przywiozłam. Ja tu zajadę przejściem VIP, tu lekko w cofie i rozładujemy. A widzę, że już, o, agregat widzę, że już panie Stasiu sprzedany. O, i rowerki, jeden tylko rowerek został, no to widzę, że interes poszedł, co na moim złomie. No, dobra robota. Dobra, ja tu nie będę, panie Stasiu, czasu zajmowała. Raz, dwa, cyknę, co? No, rozładujemy. Tam z pieniędzmi, tak jak się dogadywaliśmy. O, dobra, dziękuję. No i super. Nie, tu już ja nie będę liczyła, panie Stasiu, ja panu ufam. Dobra, ja idę rozładować. No, widzicie, jaki miły pan. Pan Stasiu to jest agent. Ja się znam z nim już troszkę. On jest dobry chłop. O i dobra, i tu rozłożymy najazdy. Dla pana Stasia rozładuję. Tylko czekajcie, ja wrzucę na luz tu w Ursusku, bo nie zjedziemy nim. Ale już zjechać to wiecie, to nie tak trudno. Dobra, na luz wrzucimy go, tu pociągniemy. Kurczę, tylko czy ja dam radę? No, może i dam, tylko trzeba pasy odpiąć. Kurczę, a to też nie pomyślę, nie pomyślę. Dobra, i ciągniemy Ursuska. Powoluśku, powoluśku. Oj, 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 kurczę, ciężar. Och. Dobra, jakoś wyciągnęli. Panie Stasiu, może tutaj trochę na worek najechałam, ale tu już ja go nie odepchnę, bo tu z górki. Dobra, jeszcze tego. Jeszcze tego, ale tego tu już na kołach można, bo on chodzący. No. Ja tu, żebyście też widzowie nie myśleli. Ja tu pana Stasia wała nie robię ani nic, bo on tutaj zna stan faktyczny tych Ursusków. On u mnie był, oglądał, wszystko wie, wie jak jest, żeby nie było. Dobra. To co? Jedziemy. Dobra, panie Stasiu, do widzenia. My jedziemy, znaczy ja jadę. Oj. Do widzenia. Cholera, trochę się pogrążyłam. Pan Stasiu nie wie, że ja nagrywam, bo on, wiecie, starszej daty człowiek. Zasłonimy za sobą parking.
Wiecie, ja mu tam wolę nie tłumaczyć, o co chodzi z tym nagrywaniem i w ogóle, bo to starszy człowiek, on nie zrozumie. Ja z tych młodszych to raz dwa ogarnęłam, ale on to wiecie. Wiecie, o co kaman. Dobra. Wyrobimy. Raczej, o, dobra. Cyk. No, jedziemy. Proszę ciebie. Czekaj, wyrobi. Wyrobi przyczepa. Co? O, może tak, żeby ochroniarza tam nie haczyć. O. No i luksus. Luksus machina, proszę ciebie. Kurde, trochę, powiem wam widzowie, trochę mnie chrypa łapie od tego gadania, chyba cały czas to wiecie. Tu już te gadanie nie te, to już nie te lata, kurczę blade. Ojejku, ale powiem wam, może jeszcze tego tak bardzo nie odczuwam, ale już mi trochę tęskno za Ursusami. Już ja trochę smutnawa, ale dobra, dobra, jakoś to przeżyjemy. Ja wam mówię, nie wiem, może właśnie byśmy jakiegoś innego Ursusa, tylko trochę większego jakiegoś takiego. To i kiszonkę by było ci mógł nieść i ten, jak będziemy robić. A może jakiegoś MF-a mniejszego, takiego starszego, kurczę blade, nie wiem. Co by tu można było? Naprawdę musicie mi podpowiedzieć, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Co my byśmy tu mogli wymyśleć? Nie wiem. Dobra, pojedziemy, jeszcze trzeba tą lawetę odprowadzić tam do sąsiada. O, popatrz, pod górę też nie chce iść. Ja myślała, że to tylko Zetor tak się ociągał, ale Ursus to jeszcze bardziej, jeszcze bardziej mu ciężko, skurczybykowi. O, a tu słoneczniki komuś rosną, popatrz. O, popatrz, słoneczniki. Ale małe coś te słoneczniki, nie wiem. To tak powinno być. To już za późno chyba na słoneczniki. Dobra, jedziemy. Ciekawe jak ta nasza kukurydzka. Trzeba będzie się przejechać. Już może nie dzisiaj, w następnym odcineczku się może przejedziemy. Może, o, motorkiem może pojedziemy po kukurydzę pooglądać. No, trzeba będzie motorkiem pojechać. Bo musimy potestować też trochę ścigacza, to nie ma co ukrywać. Dobra, zajedziemy do sąsiada, zostawimy tą lawetę. Już raczej przez jakiś czas nam ona nie będzie tak bardzo potrzebna.
Więc już raczej sąsiad sobie może ją zatrzymać. No ale nie mówmy, wiecie, hop, nie mówmy hop. A, ciekawe, czy te ciągniki, co na testy dostaniemy, czy to tak o nam przywiozą, czy to będzie trzeba samemu jechać, no to nie wiadomo. Dobra, odczepimy. O, glanc. Jedziemy. O, Ursus inaczej ciągnie, kurczę, jak bez lawety. Inaczej idzie, wcale inna jazda. Wcale inna jazda. Dobra, jedziemy może od razu za stodołę. Za stodołę od razu jedziemy, to ja belarkę sobie podepnę. Najwyżej pojadę pobelować, ale to już was nie będę męczyła może na odcinku, tylko po odcinku sobie pojadę sama to porobię. Podepnę. O. Joj, nie będę was tam męczyła. Na razie zgaszę. Zgaszę i poczekaj. Co my mamy jeszcze do zrobienia? Dobra, chyba na dzisiaj już tyle. Nie będziemy tu już nic modzić. Ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę was, żebyście mi pomogli z tymi ciągnikami jeszcze raz. No i widzimy się w kolejnym odcineczku, już będziemy coś tam powoli ogarniać. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się, życzę wam miłego dzionka i do usłyszonka. Pa, pa!